Dzień dobry, witam Cię na mojej stronie, witam Cię w moim gabinecie. Jeżeli tu jesteś, prawdopodobnie czegoś szukasz. Ja nazywam się Żaneta Laps, jestem psychologiem, coachem, nauczycielem. Od wielu, wielu lat towarzyszę ludziom w ich drodze, zarówno na takiej ścieżce edukacyjnej, jak i na ścieżce rozwoju osobistego. Ja tak sobie myślę, że najpiękniejszy prezent, jaki możemy dać drugiemu człowiekowi, to jest czas. I chciałabym zachęcić Ciebie, żebyś podarował ten piękny prezent, żebyś podarowała ten piękny prezent sobie. Zapraszam Cię do kontaktu, zapraszam Cię do odwiedzenia tutaj mnie stacjonarnie na miejscu. Poczęstuję Cię kawą, herbatą, wodą, czy czym tam będziesz chciała, chciał. Ale jeżeli wolisz, jeżeli jesteś gdzieś z daleka i bezpieczniejszą formą spotkania będzie online, to również Ciebie zapraszam.